Dzień dobry Państwu. Niemiecki europoseł Moritz Körner po wygranej Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich w Polsce pobił wszelkie rekordy bezczelności. Na portalu X zamieścił wpis, który wywołał szerokie oburzenie, bo znalazły się w nim groźby nakładania kolejnych sankcji na nasz kraj. Napisał wprost, że wotum zaufania, jakie Polska otrzymała po wyborach parlamentarnych, zostało wyczerpane i jeśli Nawrocki będzie blokował, tu cytat, przywrócenie rządów prawa w Polsce, to Unia Europejska będzie musiała mrozić swoje fundusze dla Polski. Na to bezczelne zachowanie zareagował europoseł PiS Arkadiusz Mularczyk. Poszedł do jego biura i prosto w twarz wygarnął mu, co sądzi o jego zachowaniu.
Hi, Arkadiusz Mularczyk, Polish member of European Parliament.
Hi.
I was shocked your yesterday tweets about Poland and sanction about Poland.
You
I have a souvenir for you. This is a very important book about the Second World War. You should read this book about what Germans make in Poland.
yes, but I think that has nothing to do with what I said.
I think yes.
No, no, absolutely not.
I think yes. If you try to lecture us, you should see
I didn't lecture.
what Germany made in Poland during the Second World War, and you never pay for that. So please read this book and be more smart in the future. Bye bye.
Bye bye.
W dniu dzisiejszym przekazałem niemieckiemu eurodeputowanemu Körnerowi raport o stratach wojennych. Była to reakcja na wyjątkowo bezczelne i zuchwałe słowa tego europosła, który powiedział, że jeśli prezydent Polski będzie blokował przywracanie praworządności w Polsce, to wówczas trzeba na Polskę nałożyć sankcje i zablokować środki unijne. Jest to wyjątkowa bezczelna wypowiedź, dlatego że Niemcy nie mają moralnego prawa do atakowania Polski, do pouczania Polski i mówienia o praworządności. Dlatego też zniosłem mu raport, ażeby przypomnieć mu o tym, co Niemcy zrobiły w Polsce i że nigdy się z tego z Polską nie rozliczyły. I będę to przypominał każdemu niemieckiemu posłowi, jeśli jego wypowiedzi będą atakowały w Polskę w sposób zupełnie nieuprawniony i niesprawiedliwy.
Ze swojej strony serdecznie gratuluję panu Mularczykowi tego zachowania. Wyobrażacie to sobie? Polacy właśnie w demokratycznych wyborach dali Nawrockiemu najmocniejszy mandat wyborczy, jaki istnieje, a jakiś Niemiec będzie nam groził kontynuacją sankcji. To jest istny skandal. Jak państwo oceniacie działanie europosła Arkadiusza Mularczyka? Napiszcie w komentarzu. Czekam na wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.